Nie? Tylko że no sobie przychodzisz coś pogadać i tyle.
No nie, ja, ja nie unikam, ale w życiu jestem często taki bezkompromisowy, cyniczny. To z tydzień temu miałem okazję, pierwszy raz w życiu do mnie podszedł taki człowiek, który rzeczywiście powiedział mi wprost, że mnie nie lubi. E, powiedział mi to w sklepie, że ja pana oglądam, ale ja pana po prostu nie lubię i nie podoba mi się to, co pan robi, nie?
Mhm.
A ja mówię, no ja z kolei pana nie znam, więc pan dla mnie zasadniczo jest nikim, nie?
<laughs> Jest.
Ja mówię, i na tym polega różnica między nami, że pan mnie będzie dalej oglądał, pomimo tego, że mnie nie lubi, ja będę dzięki temu zarabiał, a pan dalej będzie nikim. Mówię, jeszcze jakieś pytania?
Jest.
Jest pan na żywo taki sam jak w tym, nie? Poszedł, nie? Mówię, zgaszony jak pet i tyle, nie? Ale to ja myślę, że na tym polega ta szczerość. Nie? On myślał, może się wystraszę czy coś.
No. Jezu, to ja do butelek szamponu dwie godziny po kłótni, jak sobie myślę, co chciałem powiedzieć.